Nasza skóra jest delikatna i wrażliwa, dlatego nawet najmniejszy błąd w pielęgnacji lub makijażu może jej zaszkodzić, a nawet doprowadzić do przedwczesnego starzenia się. Obejrzyj ten film do końca i poznaj sześć najczęstszych błędów w pielęgnacji skóry, które powodują, że się starzejesz. Unikaj ich, aby twoja skóra była jak najdłużej młoda, piękna i świeża. Do wycierania twarzy używasz ręcznika. Nawet najdelikatniejsza gąbka lub ręcznik może uszkodzić naturalną warstwę ochronną skóry, co z kolei może prowadzić do zwiększonej suchości i drobnych zmarszczek. Dlatego zalecamy mycie twarzy rękami w celu usunięcia pozostałości makijażu. Regularnie używasz toniku. Wiedz, że używanie go jako alternatywa dla środka czyszczącego nie jest dobrym pomysłem. Większość z tych toników jeszcze bardziej wysusza skórę, zwłaszcza jeśli skóra nie jest wystarczająco nawilżona. Intensywnie oczyszczasz skórę. Jeśli masz tłustą skórę, prawdopodobnie przyzwyczaiłaś się do szorowania jej, aż zacznie boleć, co nie jest zbyt dobrym pomysłem. Rozczarujemy cię. Efekt takiego zabiegu będzie dokładnie odwrotny. Po utracie naturalnej warstwy tłuszczu, twoja skóra zacznie jeszcze intensywniej wytwarzać sebum, a w efekcie zaburzona zostanie jej naturalna równowaga. Najlepiej wybrać lekkie środki nawilżające. Rozważ również złuszczanie skóry przynajmniej raz dziennie. Spożywasz produkty zawierające retinol. Wiesz, o czym mówimy, prawda? Retinol to pokarmowa forma witaminy A, rozpuszczalnego w tłuszczach składnika odżywczego, który stymuluje produkcję kolagenu w skórze, a tym samym zmniejsza głębokość i liczbę zmarszczek. Możesz nie wiedzieć, że powinnaś używać go z największą ostrożnością. W dużych dawkach retinol może wysuszać skórę i powodować podrażnienia. Nie zmywasz makijażu na noc. To największa zbrodnia, jaką możesz popełniać przeciwko zdrowiu i urodzie swojej skóry. Taka nieodpowiedzialność szkodzi nie tylko skórze, ale także oczom, co może niekorzystnie wpływać na wzrok. Tak więc bez względu na to, jak bardzo jesteś zmęczona, weź się w garść i poświęć kilka minut na umycie twarzy przed snem, na usunięcie pozostałości makijażu. Nie nawilżasz regularnie skóry. Wiedz, że systematyczne nawilżanie wymaga nie tylko skóra sucha, ale także mieszana, a nawet tłusta. A zamiast balsamów lepiej preferować olejki lub kremy. Wiesz dlaczego? Ponieważ nie tylko nawilżają skórę, ale także ją pielęgnują. Dodatkowo maści i kremy ją chronią. Co jest szczególnie ważne, ponieważ twoja skóra jest pierwszą barierą dla groźnych bakterii i infekcji. Teraz już wiesz, jak dbać o swoją skórę, aby nie starzała się przedwcześnie. Przyznaj się, który z tych błędów również popełniasz? Napisz do nas w komentarzach.